Cześć! Dzisiaj podczas moich zajęć logopedycznych online wykorzystuję swoje karty artykulacyjne. Oczywiście nie wszystkie, wybieram tylko te, które będą mi potrzebne do przygotowania dziecka do wywoływania głoski, więc będziemy pracować nad pionizacją języka, dlatego wybieram tylko karty, które będą pracowały i pomagały mi w pracy nad właśnie tą umiejętnością. Jak się do tego zabrać, jeżeli mam coś fizycznego i chcę to pokazać dziecku online? Prosta sprawa. Rozkładam karty u siebie na stole. U siebie na stole i po prostu przekierowuję kamerę. Zobaczcie, przekierowuję kamerę. Dzięki temu, że mam taką ruchomą kamerę zewnętrzną, mogę razem z dzieckiem losować. Jest to dużo atrakcyjniejsza forma dla dziecka, niż kiedy ja po prostu wybieram. Więc losujemy, tak, no i pokazujemy. I teraz z powrotem mogę już włączyć się tutaj, o, i pokazuję dziecku, tak? Czyli wykonujemy takie ćwiczenie, jak to jabłuszko na obrazku. Jest to fajna forma, dodatkowo ja zwykle korzystam z tego, że przykładam sobie jednak tą kartę na wysokości moich ust, dzięki temu kieruję również wzrok dziecka na moje usta, przywołuję jego uwagę, też mogę pokazywać, wizualizować gestem daną głoskę i dane ćwiczenie.